W Paryżu ruszył proces apelacyjny Marine Le Pen, która zaskarżyła wyrok skazujący ją za sprzeniewierzenie funduszy Parlamentu Europejskiego. Decyzja sądu będzie kluczowa dla jej planów politycznych i zdecyduje, czy będzie mogła ubiegać się o urząd prezydenta Francji w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Pięćdziesięciosiedmioletnia liderka skrajnej prawicy odwołuje się od wyroku za nieprawidłowe finansowanie asystentów europoselskich, podkreślając swoją niewinność.
J'espère euh, pouvoir être entendu par la cour d'appel. Je suis dans un, un état d'esprit euh, d'espérance en quelque sorte.
En attendant, vous maintenez votre programme habituel?
Sąd pierwszej instancji skazał Marine Le Pen na cztery lata pozbawienia wolności, z czego dwa lata ma odbyć w formie aresztu domowego z elektroniczną bransoletką. Orzeczono wobec niej także pięcioletni zakaz kandydowania w wyborach oraz odebrano prawo do głosowania. W tej samej sprawie odpowiadać będzie jeszcze jedenastu oskarżonych. Postępowanie apelacyjne potrwa do dwunastego lutego.